Stajem ispred tebe, Łukasz, i ispred vas, nama najbližih, da izrazim svoje osjećanja i ljubav. Obećavam ti da ću te voleti, poštovati i podržavati kroz ceo naš zajednički život. Težit ću ka stvaranju veze koja se zasniva na zajedničkom poštovanju i podršci. Obećavam da ću te slušati pažljivo, da ću biti tvoj saveznik u svakoj situaciji. Zajedno ćemo stvarati našu budućnost i lepši svet za nas i našu decu, vodeći se ljubavlju. Obećavam ti da ću se truditi da sačuvam tu našu zaljubljenost koja traje od prvog pogleda. Zavetujem se da ću biti tvoja verna i predana supruga.
Witam wszystkich gości, volim te, witam. No, też coś, kochanie, napisałem. Stoję tu przed tobą, Aniu moja najdroższa, chwileczkę, łezka. I przed naszymi bliskimi gośćmi wszystkimi, aby wyrazić moje uczucia i miłość. Obiecuję ci, że będę cię kochać, szanować i wspierać przez całe nasze wspólne życie. Będę dążyć do tworzenia związku opartego na wzajemnym szacunku i wsparciu. Przyrzekam, że będę cię słuchać uważnie oraz że będę twoim sojusznikiem w każdej sytuacji. Razem będziemy budować naszą przyszłość i lepszy świat.
O, brawo!
Congratulations. Thank you so much. Kasy.
Šta hoćeš, šta hoćeš, šta hoćeš bre, šta hoćeš? Hoću jedno konišlijsko. Bi pozvat moje Balkance da sad odigramo jedno kolo.
Čik, čik, pogodi, što mi treba, što mi godi, čik, čik.